Witam, witam. Brand new event just started and we have 8 new heroes. In this video I will talk about Bertulf the Cook. Bertulf is a 3 stars Holy Faction monk. He's a part of wolf family, so this gives him a bonus. For 2 or 3 heroes, he have 35 or 50% chance to make a cast buff undispellable. He's got 491 on attack, 460 on defense and 820 on HP, so really good stats for 3 stars. His mana speed is average and his magnificent meal gives all allies plus 100% normal attack for 4 turns. This effect can be active in addition to effects that alter attack in general. Normal attacks can have a total maximum of 160% increased power while this effect is active. Okay, so no damage, only one buff, but this skill is crazy good. If you don't have Gazelle, you should use him on Purple Titans. He'll be better than Ranvir or Wukong because he won't decrease your accuracy. And if you don't have Mickey, Tarlak or Sergi, you can use him also on other Titans. I can't remember if there's other yellow hero than Kailani costume that can buff your attack. If you know, please let me know in comments. So Kailani costume can increase this buff to 150%. And also he will work really well with Melia. He'll be great on monthly challenges and he will have huge impact on each tournament mode. So overall, in my opinion, Bertulf is one of the most powerful 3 stars heroes in game, and I would love to pull him this event. So let me know what you think about him. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Zaczęło się nowe wydarzenie i daje nam 8 nowych bohaterów. W tym filmie opowiem troszkę więcej na temat Wilczysława. Nie wiem, co ich ruszyło, żeby niektóre imiona zostawić, a niektóre kompletnie pozmieniać. No ale dobra, niech będzie.
Wilczysław to trzygwiazdkowy mnich frakcji światłości. Jest częścią rodziny wilków i to daje mu oczywiście bonus. Za dwóch lub trzech bohaterów dostaje plus 35 lub 50% szans na to, żeby rzucone przez niego wzmocnienie nie dało się odwołać. Ma 491 ataku, 460 obrony i 820 punktów życia, więc to są bardzo przyzwoite statystyki jak na postać trzygwiazdkową. A jego szybkość many jest średnia, a jego wyśmienity posiłek sprawia, że wszyscy sojusznicy otrzymują plus 100% do normalnego ataku przez 4 tury. Ten efekt może być aktywny wraz z innymi efektami, które zwiększają ogólną siłę ataku. Gdy ten efekt jest aktywny, siła normalnych ataków może maksymalnie wzrosnąć o 160%. Ok, czyli nie zadaje obrażeń, rzuca tylko jeden buff, tylko jedno podbicie, natomiast ta umiejętność jest kosmicznie dobra. Jeśli nie macie gazeli, powinniście używać go na fioletowych tytanach. Będzie dużo lepszy niż Ranvir czy Wukong, bo nie będzie obniżał waszej precyzji. Natomiast jeśli nie macie Mikiego, Tarlaka czy Sergiusza, spokojnie możecie go używać też na innych kolorach tytanów. Nie jestem w stanie sobie przypomnieć w tym momencie, czy jest jakiś inny żółty bohater, inny niż Kailani kostiumowa, który zwiększa wam atak. Jeśli pamiętacie takiego bohatera, to dajcie znać w komentarzach. Natomiast tutaj ta Kailani kostiumowa zwiększyłaby ten buff do 150%. Dodatkowo Wilczysław fantastycznie działałby z Melią, która zwiększa szanse na trafienia krytyczne. Wilczysław będzie nie tylko dobry na tytanach, natomiast też będzie niesamowicie dobry w miesięcznych wydarzeniach. I myślę, że wkrótce będzie grał kluczową rolę w turniejach trzygwiazdkowych, właściwie w każdym trybie turnieju. Podsumowując, moim zdaniem Wilczysław to jedna z najmocniejszych trzygwiazdkowych postaci obecnie w grze. I niesamowicie bym się cieszył, gdyby mi się udało go wylosować na tym evencie. Także dajcie znać, co o nim myślicie. Trzymam kciuki za wasze losowania. Trzymajcie się. Do zobaczenia.